Dwaj bracia Jan i Bronisław Maciągowie z Tarnobrzega napisali pracę naukową zatytułowaną Eter i transformacja Galileusza. Zaprzeczają w niej doświadczeniu Michelsona-Morleya, na którym oparł się Albert Einstein, tworząc teorię względności zaliczaną do najważniejszych odkryć w historii fizyki.
Jesteśmy braćmi. Urodziliśmy się w Majdanie Królewskim. Mamy studia politechniczne, czyli jesteśmy inżynierami. Ja studiowałem na Akademii Górniczo-Hutniczej, a brat na Politechnice Rzeszowskiej.
Rzeszowskiej.
No, byliśmy konstruktorami przez wiele lat. No, obecnie jesteśmy na emeryturze i mamy czas, aby zająć się właśnie fizyką.
W 1881 roku Albert Michelson, a potem w 1887 we współpracy z Edwardem Morleyem przeprowadził doświadczenie, celem którego było wykazanie, że prędkość światła nie zależy od ruchu Ziemi. Eksperyment miał potwierdzić istnienie tzw. eteru kosmicznego jako nośnika światła. Jego negatywny wynik przyczynił się do odrzucenia istnienia eteru.
Eter to jest ośrodek statyczny wypełniający całą przestrzeń kosmiczną, względem którego porusza się światło, Ziemia i wszystkie ciała materialne.
No i oczywiście szczątki materialne.
No i oczywiście cząstki.
No. Większość fizyków obecnie twierdzi z uporem, że eter nie istnieje. A niektórzy fizycy mówią nawet, że trzeba raz na zawsze pozbyć się tego eteru i więcej nie wspominać o tym eterze. No tacy giganci w dziedzinie fizyki, jak James Maxwell, jak Henryk Lorentz, uważali, że istnieje eter i byli święcie przekonani o tym.
Pisanie pracy bracia rozpoczęli w 2006 roku, a zakończyli pod koniec ubiegłego roku. W tym czasie Jan i Bronisław Maciągowie próbowali się dowiedzieć, czy doświadczenie Michelsona-Morleya rzeczywiście wykluczyło istnienie eteru.
Do napisania tej pracy skłoniły nas dwie sprawy. Po pierwsze, słynne doświadczenie Michelsona i Morleya wykonane w 1887 roku przy użyciu interferometru Alberta Michelsona. Doświadczenie to miało na celu wykrycie eteru i ruchu Ziemi względem właśnie tego eteru. No, jeśli istnieje eter, Wtedy po obróceniu interferometru powinny wystąpić przesunięcia prążków interferencyjnych na ekranie interferometru. Takich przesunięć nie zaobserwowano. Stąd stwierdzono, że wynik doświadczenia Michelsona-Morleya jest negatywny i że wyklucza istnienie eteru.
Po drugie, Albert Einstein, znając wynik doświadczeń przeprowadzonych przez Michelsona i Morleya, tworząc szczególną teorię względności, założył: nie istnieje eter. Szybkość światła w próżni jest jednakowa we wszystkich układach inercjalnych. Nielogiczność tych założeń skłoniła nas do napisania tej pracy.
Bracia w tym celu stworzyli specjalny model matematyczny oraz napisali program komputerowy, który pomagał im liczyć.
Z obliczeń tych wynika, że istnieją przesunięcia prążków, co oznacza, że eter istnieje.
Z tego modelu i z obliczeń określiliśmy szybkość Ziemi względem eteru. Wynosi ona między 30 a 45 km na sekundę. Przy tych szybkościach Ziemi względem eteru, a tym samym interferometru, bo interferometr jest na powierzchni Ziemi, przesunięcia prążków interferencyjnych są bardzo małe. One wynoszą około 1/1000 prążka, dlatego eksperymentatorzy nie mogli zauważyć tych przesunięć. Albert Michelson popełnił błąd. Niewłaściwie wyliczył przesunięcia prążków interferencyjnych. Spodziewał się właśnie, że podczas doświadczenia tych przesunięć będzie co najmniej 0,4. No, podczas doświadczenia właśnie nie zaobserwowano tych przesunięć. Stąd
Nie widziano tych przesunięć.
nie widziano tych przesunięć. I właśnie ten błąd miał fatalne skutki. No bo <laughs> są fizycy przekonani i obecnie nadal wszyscy są przekonani, że nie istnieje eter. Fizyka, rozwój fizyki poszedł w niewłaściwym kierunku.
Na początku XX wieku eksperyment Michelsona-Morleya stał się doświadczalną podstawą teorii względności Alberta Einsteina. Jest ona oparta na braku istnienia eteru i co ciekawe sprawdza się w doświadczeniach.
W doświadczeniach ona się sprawdza w granicach błędów pomiaru przy istniejących dokładnościach przyrządów pomiarowych, ale już przy obserwacji ruchu obrotowego Ziemi przy użyciu zegarów atomowych teoria ta prowadzi do niezrozumiałego, nadmiernego wydłużania się doby Ziemi. Gdyby się tak dalej wydłużała, to przed upływem miliona lat zanikłby ruch obrotowy Ziemi, co jest absurdem. Słynny wzór Einsteina, E równa się mc kwadrat. Fizyka współczesna nie obejdzie się bez tego wzoru. W pracy wykazaliśmy, że ten wzór słuszny jest tylko w układzie nieruchomym względem eteru, a w układzie ruchomym, jakim jest Ziemia, bo tu wszystkie eksperymenty są wykonywane, ten wzór sprawdza się w granicach błędu pomiaru. Już nie jest E równa się mc kwadrat, ale około. I w pracy jest dokładnie powiedziane, jak powinna wyglądać energia związana z masą i szybkością światła. W tym wzorze energia równa się mc kwadrat, c jest szybkością światła. U Einsteina stała to jest szybkość względem wszystkich układów energetycznych, względem jest to stała fizyczna. U nas wykazaliśmy, że szybkość światła na Ziemi jest zmienna, różna, w różnych kierunkach. Wobec tego już nie jest tam c równa się konst, tylko jest różne wartości ma.
Jan i Bronisław Maciągowie swoją pracę rozesłali do kilkudziesięciu uniwersytetów w Polsce i za granicą. Teraz czekają na odpowiedź.